Kolejny weekend marcowy rozpoczyna się runda rewanżowa forBET czwartej ligi. Dzisiaj prawie 100% obecność prezesów klubów tej naszej klasy rozrywkowej. Wiele spostrzeżeń, wiele wymian informacji, która do nas dzisiaj dotarła. My przedstawiliśmy swój zarys tego, jak widzimy rundę rewanżową pod względem właśnie marketingowym, promocyjnym, ale również tym sportowym. A prezesi klubów przedstawili nam swoje cele, założenia i temat współpracy na kolejne miesiące.
Oczywiście witam wszystkich serdecznie. Oczywiście jeżeli chodzi o opakowanie tego wszystkiego, teraz jest na bardzo wysokim poziomie. Też dużo właśnie było przeznaczone w dzisiejszym dniu czasu rozmów na ten temat, żeby właśnie to jakość jeszcze podnieść.
Czasu rozmów na ten temat.
Oprócz tego rozmowy były prowadzone z panem szefem sędziów.
Dariusz Kozieł, przedstawiciel Kolegium Sędziów Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej. Też było sporo dyskusji na temat jakości sędziowania, tego, co możemy wspólnie zrobić, jak pomagać młodym adeptom sztuki sędziowania, bo często bywa tak, że ci sędziowie na poziomie już czwartej ligi doświadczeni, ale też z aspiracjami i często wyższymi, bo to młodzi ludzie i było wiele, wiele ciekawych pytań na ten temat.
Tak, było bardzo, bardzo dużo ciekawych pytań. Tak jak tutaj prezes już wcześniej wspomniał, frekwencja była praktycznie 100-procentowa i wspólnymi siłami, wspólnymi pomysłami będziemy prowadzić do tego, żeby ta czwarta liga była jeszcze bardziej lepsza niż jest.